Witajcie. Moim celem dzisiaj jest góra Ještěd. Ještěd leży na południowy zachód od Liberca w północnych Czechach. Jest najwyższą górą Grzbietu Jeszczedzkiego. Na szczycie góry Ještěd znajduje się trzygwiazdkowy hotel, do którego prowadzi trzykilometrowa asfaltowa droga z przełęczy Tetrzewi Sedlo położonej na drodze z Liberca do miasta Czeski Dub.
Już w roku tysiąc osiemset czterdziestym siódmym został zbudowany domek na szczycie tej góry, który służył jako stacja do zjedzenia posiłków i relaksu. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym domek ten został zastąpiony chatą kamienną, obok której wyrosła w latach siedemdziesiątych wieża widokowa. Ta jednak musiała być po krótkim czasie zburzona. Coraz to większy ruch turystyczny doprowadził do wybudowania nowej chaty w roku tysiąc dziewięćset szóstym. Gdy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku dawny hotel na Jesztedzie spłonął, już po dwóch latach ponownie została rozpoczęta budowa nowej, nowoczesnej budowli restauracyjnej według projektu architekta Karla Hubaczka. Zamiast pierwotnej idei budowy osobno hotelu i wieży telewizyjnej, architekt w projekcie uwzględnił jeden budynek, który służy jednocześnie obu celom, a ponieważ nietradycyjny kształt wieży o wysokości dziewięćdziesięciu metrów jednocześnie pięknie uzupełnia sylwetkę jeszteckiego grzbietu, architekt otrzymał nagrodę Perreta, co jest najwyższą oceną Międzynarodowej Unii Architektów. Na najniższych dwóch kondygnacjach znajduje się maszynownia, pomieszczenia techniczne i obsługowe. Nad nimi jest taras widokowy, a także bufet, restauracja z kawiarnią i hotel. W górnej części umieszczony jest sprzęt łącznościowy, a wierzchołek tworzy rurowe przedłużenie, na którego szczycie znajduje się siedemnastometrowa antena. Dramatyczne chwile miały miejsce po ukończeniu budowy, kiedy silne wiatry spowodowały drżenie budynku, zagrażając zniszczeniem wieży. Projektanci rozwiązali tę trudną sytuację, dodając sześćsetkilogramowym obciążnik i amortyzatory drgań. Z takim ładunkiem już trudno podskakiwać, więc Ještěd przetrwał bez szwanku do dziś. Ze szczytu rozciąga się przepiękny widok na wszystkie strony świata. Można stąd dostrzec również praski Petřín. Dzięki swej sylwetce wieża ta stała się symbolem terenu libereckiego i należy do nierozłącznych symboli miasta. Dzisiaj znajduje się tutaj ośrodek sportów narciarskich, kompleks skoczni narciarskich i trasy zjazdowe.
Wśród wielu wyciągów działała też kolejka gondolowa, której jedna z kabin w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wraz z obsługującym ją pracownikiem spadła na ziemię, co spowodowało trwałe zamknięcie kolejki przez właściciela, którym są koleje czeskie. To tyle widoków z Ještěd. Ja udaję się w dalszą drogę, a póki co podziwiajmy widoki na Liberec. Zapraszam do subskrypcji kanału, pozostawienia łapki i do zobaczenia w następnym filmie.